Ja chciałam jeszcze wrócić do tego tematu teatru.
Te brzeszki delikatnie, a nawet biorę potem tak, jak chcę jakiś
Czy nie marzy Ci się stworzenie tutaj takiej grupy teatralnej osób dorosłych bądź dzieci?
Ja powiem, że to, co tutaj było w piątkowe popołudnie, mi się wydaje, że to był jakby takie popołudnie magiczne.
rydwanik, to tak, bo tu nie używamy nic, nie nożyczek, nic nie będziemy przycinać, bo by nam się to sypało.
Myśmy wszyscy byli zainspirowani tym, co Teatr Seniorów XXI wieku chciał nam przekazać, czyli to, że tak naprawdę w każdym wieku człowiek może spełniać marzenia i dawać coś z siebie innym.
Czyli zawijamy do środka i
I wprowadzili tutaj cudowną atmosferę teatralną. Mnie się marzy stworzenie takiego teatrzyku kukiełkowego, który będzie przez nas własnoręcznie wykonany i w którym aktorami gdzieś tam za sceny będą dziadkowie, babcie, może rodzice, którzy chcą się zaangażować.
teraz już tylko ten brzeg, to co idzie do wnętrza kwiatka, tu już można sobie darować. Ale jak chcemy zrobić jakiś płatek taki wyższy, to jest też taki sposób. Jak to wyschnie, to jakiś czas.
Ja na pewno byłam bardzo wzruszona, jak moja mama organizowała teatrzyk naszym dzieciom i wiem, jak dzieci uwielbiają teatrzyki i mam nadzieję, że coś takiego w Czerwcu się stworzymy.
Ale jak chcę mieć taki płatek, żeby to tu więcej wałek, nie? I wtedy ten brzeg się robi taki. Dobra, ale wygnieć to w ręce.
Czyli również taki teatr integracyjny. Dzieci, dziadkowie, rodzice.
Zapraszamy serdecznie wszystkie osoby właśnie w wieku emerytalnym, które chcą zrobić coś dla dzieciaków.
O, i tak można uzyskać ten żeby palcem, gdzie chcę mieć.
A jeszcze pytanie o dzieci.
I tu wolę więcej, a brzeg, jak chcę mieć płatek, troszkę go
Czy dla nich też są jakieś atrakcje?
My w tym roku przez pryzmat babci i dziadków odpowiadamy na potrzeby dzieciaków tych najmłodszych, czyli dzieci do 3.
pozaciągam, i już nadaję kształt, nie? A jak coś wyłazi, to potem delikatnie można obciąć, ale to na sam korzeń jest troszkę nie?
roku życia. I właśnie w środę o 9:30, w każdą środę zapraszamy tutaj babci i dziadki z tymi najmłodszymi dzieciaczkami.
Są tutaj, Aniu, również zajęcia komputerowe dla osób starszych. Czy możesz nam coś o nich powiedzieć?
Tak, są zajęcia komputerowe, są zajęcia językowe. To są zajęcia, które się naprawdę cieszą ogromnym powodzeniem i mnie to bardzo, bardzo cieszy. To są na przykład zajęcia komputerowe, to tam gdzieś jest 60 osób na listach rezerwowych. Jesteśmy w stanie na jedną grupę przyjąć gdzieś koło 10 osób, bo tyle jest tutaj komputerów.
I też trzeba uważać, żeby brzeg tak nie przybiera, ale też powierzchni ręki, nie?
I to jest bardzo takie miłe, że rzeczywiście jesteśmy w stanie osoby w wieku emerytalnym
Też chcę mieć, jak chcę mieć płateczek, mogę zawsze go
uczyć nowoczesnych technologii i że oni tego chcą.
Czyli tutaj ilość chętnych chyba przeszła Wasze oczekiwania.
troszkę ukształtować, nie?
Przeszła nasze oczekiwania, aczkolwiek nie przeszła nasze możliwości.
Niewiele, ale troszkę dodać.
Jakoś tak za punkt honoru postanowiliśmy sobie, że będziemy starali się wszystkie osoby chętne nauczyć tych komputerów, dlatego już szukamy wolontariuszy, którzy ewentualnie pomogą nam zorganizować konsultacje osób, które już skończą podstawowe kursy, a jeszcze nie będą czuły się na tyle swobodnie, żeby bez problemu korzystać z komputerów.
O, i bardziej dokładnie, gdy mi teraz jest na przykład łatwiej. To mogę przyginać, ale też nie bo już większym
Będziemy starali się o dofinansowanie kolejnych kursów, także wszystkie osoby chętne zapraszamy. Może prosimy o odrobinę cierpliwości, ale myślę, że obsłużymy wszystkich.
Potem muszę wybrać, która powierzchnia jest prawą stroną, a którą która lewą, nie?
Możesz zdradzić, jaki to jest przedział wiekowy tych osób zainteresowanych komputerem, którzy się nie poddają i chcą się nauczyć tego, co jest
I to wtedy jak odbijam coś, to do
Tak.
teraz głównym punktem, mottem ludzi młodych.
tyłu, a nie do przodu.
Pierwsza grupa wiekowa, którą teraz uruchamiamy, to są roczniki 38-39, czyli roczniki przedwojenne i myślę, że gdzieś tam powoli, powoli dojdziemy też do roczników młodszych.
To jest piękne, że ci ludzie się nie poddają w tym wieku, chcą się uczyć nowych rzeczy i że mamy takie miejsca jak Centrum Pomocy i Aktywności Osób Starszych, które zachęca, pomaga i daje chyba lepszy dzień i uśmiech na twarz wywołuje tych ludzi.
To jest bardzo cenne, bo wiele osób do mnie przychodzi właśnie w tym wieku emerytalnym i uświadamiają mi, że komputer to już jest teraz narzędzie do komunikacji, że dzieci, wnuki wyjechały do Irlandii i umiejętność posługiwania się językiem angielskim albo możliwość korzystania z internetu czy Skype'u to jest dla nich tak naprawdę kontakt lub brak kontaktu z wnukami.
Czyli czasy poszły bardzo do przodu i dobrze, że te starsze osoby też dalej chcą się szkolić.
Serdecznie zapraszamy, nie taki komputer straszny, jak go malują.
Nieskończoność świetnych pomysłów.
Mamy taką nadzieję, na razie wszystko na to wygląda.
Dziękujemy.
Dziękuję.
No wiesz, ale ładne. Ty no ładne to zrobiłaś.
No, czy to jest jeszcze do przyczepienia? Nie?
Ale przestań, to tak na...
O, proszę.
Ten jest fajny, nie?
Jak zaczęły...
Czy można na różne sposoby robić ten kwiaty, filce, czy...
Dobór koloru. Nie, jest jeden sposób, z którego korzystamy, metoda, ale panie miały pomysły na jak te kwiaty uatrakcyjnić, co tam dołożyć, jak połączyć nie tylko kolory. A, cuda, po prostu cuda wychodzą, chwalić się. Dzisiaj panie wyciśnięte, no to już
Tak.
Do papierowego nie mogę.
nie.
Tylko że one muszą wyschnąć jeszcze.
Materiału, no taki to najlepsze jest tego.
No to jest jeleń.
To nie moja gazeta.
Może nam Pani zdradzić, czy Pani jest pierwszy raz na takich zajęciach, czy...
Nie, pierwszy raz jestem na takich zajęciach.
I jakie wrażenia?
No, wiele się idzie nauczyć, ciekawe są zajęcia, interesujące wręcz, coś nowego, coś innego.
O, tu też jest, o, proszę, pokazane nawet jak robić wszystko.
Czyli mam rozumiem, że pierwszy, ale nie ostatni raz Pani.
Bo to nie jest moja gazeta, ta muszę sobie spisać.
Nie, nie ostatni.
Ja zrobiłam na placu, bo na te skarpety to najwięcej
Chcę to sobie.
Pani nam może zdradzić, jak często
mogłam
Tu krecika mama tu
Pani uczestniczy w tych zajęciach?
Ja jestem pierwszy raz z mamą.
Mhm.
Mama mnie nakreśliła, zresztą nie musiała do tego wkładać zbyt dużo energii. <laughs> Bardzo mi się podoba, myślę, że można się bardzo dużo nauczyć, dużo wynieść z tego i spędzić miły czas.
A proszę zdradzić, co Pani dzisiaj robiła? Czy jakiś był temat z góry narzucony, czy dowolność?
Gdzie ma ten kwiatek, no?
Ogólnie robimy kwiatki, co komu wychodzi.
Jasne, że nie ma tyle po.
Mój będzie mniej więcej taki.